Tak się nagrywa gry, tak?
Siema. Cicho. Siema. Dzisiaj zagramy z coś tam. Nie wiem, co to. Nie umiem tego czytać.
Skywars.
No, dobra. Dobra. Dobra, moi drodzy, to była moja mama, przepraszam. Przepraszamy. O. Taki gówno jest. Nie wiem, co to jest w ogóle. Nie wiem, czy... O. O. No nie, nie mówicie. Widzicie, to nie działa tak, jak miało działać. O. I skrzyneczka. Nie, no nie. Yeah, bo. Yeah, bo, paramina. Yeah, bo, tylko problem jest, że nie wiem, na czym się je. To jest problem. Okej. Okay. O Jezu! Co mnie fajne rzeczy. Tylko jakieś strzały, jakieś niefajne rzeczy. Bez sensu takie rzeczy. Bez sensu. Jezu, co to ma być? A wszystko co wezmę. Co z tych skrzynkach jest? Żebym nikt mi nie zabrał nic. Żebym udawał, że tu było coś. O właśnie. Mam już budki. Ale fajniutko. Fajniutko, fajniutko, fajniutko. Kolejne drewienko. Ale będę miał budowla dużo. Ja pierdzielę. Kolejne truskawki. Ale to co? Ciupaniu, ciupaniu, ciupła. O Jezus Maria. Wszystko zabieramy. Ja nigdy nie domyślał się, że w ogóle, żeby to nie było rzeczy. O. Dobra. No więc <laughs> tyle rzeczy. What the hell? O! Widzicie tego gościa tam? On ma wszystko diamentowe. Co to jest?
Jest dobra, to dostać telefon? Na serio. To się nie da. No. Okej. Ryzykuję. Au! O Jezu. Idź mostem, stary. Przecież ja spadnę. Serio to jest typo. Niszcz to. Jolo. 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 I widzicie? To można niszczyć. Ale niektóre bloki. O właśnie. Tak jak to, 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 to. Au! Kto mnie bije? Co mnie bije? Co mnie bije? Nie, ja nie nagrywam tego.